Na gruzach prastarego opactwa benedyktynów na Monte Cassino rozbrzmiewa donośny dźwięk trąbki. Po miesiącach krwawych, bezowocnych szturmów alianckich armii z całego świata, to Polacy, żołnierze II Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa, zatknęli swój sztandar na zrujnowanych murach klasztoru. Jednak los zrządził, że zwycięstwo pod Monte Cassino stało się symbolem gorzkiego splendoru, heroizmu, nieprzełożonego na polityczne uznanie ani sprawiedliwość dziejową. Doskonale zdawał sobie sprawę, jak krwawe żniwo zbiera ta bitwa i że Polaków czeka to samo piekło, w którym wcześniej ginęli Amerykanie, Hindusi, Nowozelandczycy i Brytyjczycy. Zdawałem sobie jednak sprawę, że wykonanie tego zadania ze względu na rozgłos, jaki Monte Cassino zyskało na świecie, mogło mieć duże znaczenie dla sprawy polskiej. W oczach Andersa zwycięstwo polskiego żołnierza na oczach zachodniej opinii publicznej miało przypomnieć aliantom o istnieniu polskiej sprawy i być może wzmocnić pozycję Polski w powojennych negocjacjach. Bitwa rozegrała się w maju 1944, a więc po tym, gdy Polska została sprzedana Sowietom w Teheranie.